W poprzednim odcinku.
Witaj, Aiden.
Cześć. Czy, czy my się znamy?
Powiedzmy, byłem tu i tam, słyszałem to i owo. Robisz niesamowite rzeczy. Prawie jak Kyle Crane.
Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem ChristmasS, a dzisiaj kontynuujemy Dying Light dwa. Słuchajcie, przede wszystkim chciałbym wam powiedzieć, że <clears throat> bardzo mi miło, że widzę was tutaj i że e, liczę na to, że zostawicie suba, jak na tej ścianie. A tymczasem zahaczyłem się tutaj, bo chciałem zobaczyć, czy jest tutaj na przykład sklepik, ale on jest chyba na dole z tego co widzę, prawda? Jest to jakaś opcja w ogóle kupowania, sprzedawania? Yy, schowek gracza. Nie ma, szkoda, Holender. Zależało mi na tym, dlatego, bo chciałbym zrobić dla was modliszkowe ostrze, ale jeszcze będzie na to czas. Jeszcze będzie na to czas, jeszcze będzie na to chwila. Eee, tymczasem kontynuujemy poszukiwanie butów dla Lawan. No, trochę, trochę pojebane, ale... A, nie jestem w stanie się przeciwstawić temu. Niestety niesie mnie tam, gdzie chce. Nie zastanowiłem się do końca nad tym, co bym chciał, jak bym chciał, żeby było. Eee, jeżeli chodzi o umiejętności, jak macie jakiś fenomenalny pomysł, to koniecznie dajcie znać. Eee, a ja tymczasem kupię sobie wystarczającą ilość złomu, mam nadzieję, żeby zrobić ten cholerny kastet. Hope so. Pyk. To mogę sprzedać od razu. Chciałbym kupić sobie również parę piór, ale to jest do przeżycia. Wytwarzanie. Czy ja mogę? Cyber Hands. Oczywiście, że mogę. Wytwórzmy go zatem. Wytwórzmy modliszkowe ostrza i zobaczmy, jak one wyglądają. Gdzie to? Gdzie to? Gdzie to? Gdzie to? Gdzie to? Tu. Bęk. I jeszcze chwila. <laughs> Ja muszę opuścić teren wiatraka. Nie mogę korzystać tutaj z broni. Ale może tu? Siup. Proszę bardzo, Cyber Hands. I co wy na to? Cyberpunk w Dying Light dwa? Można? Można. Co nie można? Dobra. E... Słuchajcie, nie będę się tutaj rozdrabniał, owijał w jakieś pierdololo. Idziemy robić questy główne, ponieważ mam nadzieję dzisiaj na nagranie jeszcze jednego filmu, co dałoby mi bardzo fajny bufor, ale odjebałem kalafiora.
O, niestety. <laughs> Co dałoby mi jeszcze jeden bufor, jeżeli chodzi o zrobienie filmu na przykład w weekend, wypuszczenie go w niedzielę. Mam nadzieję, że to jest, że to by było, była fajna opcja i wy byście się też cieszyli. Zresztą ktoś mi pod, e, napisał o tym pod komentarzem, znaczy pod y, postem na YouTube, że fajnie by było, żeby tak zrobić. Jak się tam dostać na górę? Dobra, już wiem. Muszę kółko zapierdzielić, bo trochę za szybko latam. A mogłem se tutaj wylądować. No, no, nieważne. Mogłem zeskoczyć, wylądować, przejść, byłoby szybciej. Siemanko, ale śmierdzisz. Nara. Tymczasem to, co chciałem wam powiedzieć z ciekawostek, to to, że od początku marca, jak jestem sobie na jakichś dietach, sobie gdzieś tam ćwiczę dzielnie, to e, muszę się wam pochwalić troszkę. Tylko troszkę, obiecuję, tylko troszkę. Schudłem dziewięć kilo. Kurwa, dziewięć kilo, czaicie? To wcale nie jest tak mało. Ej, tu jest osiem metrów. Ale to może, może, czyżbyśmy mogli zejść niżej? Sprawdźmy to. Zapraszam do oglądania, zostawcie lajka, jak podoba wam się seria.
Widzisz to wejście? Mieszkanie dwieście szesnaście. Poszukaj dużego czerwonego pudła ze złoceniami. W nim trzymałam buty.
Nie idziesz ze mną?
To przez ciebie mam zniszczone buty. Załatw mi nowe. Wejdź tam, zabierz buty i wróć. I nie ruszaj niczego innego. Jasne?
Dobra, tchórzu.
Mam...
Na co czekasz? Mam cię kopnąć w dupę?
Jedzenie będzie za godzinę, cierpliwości. Posłyszałem to. And open. Mam teorię, dlaczego Lawan nie chce tam iść, ponieważ ja gram po raz pierwszy, wy już mogliście obejrzeć sobie u, jedne, u innego twórcy ten materiał, to możecie mieć inne spostrzeżenia, ale ja zastanawiam się nad jedną rzeczą. Co jeśli w tym domu mieszka jeszcze ktoś z jej rodziny, a ona po prostu nie chce, nie wiem, zabić go jako, jako potwora.
Jestem w środku.
Niczego nie dotykaj. Znajdź mi te buty.
Co mogło cię tu tak wystraszyć?
Właśnie. Niczego nie dotykaj. Pierwsze co, napierdalam generatorem, ale chuj.
W każdym razie jestem przygotowany na to moimi modliszkowymi ostrzami. Nie, weźmy sobie porządny mieczor. Teraz możemy walczyć. W razie by coś się wydarzyło, a coś się wydarzy na pewno.
Fajnie. Ciekawe, czy działa.
A tu jest coś jeszcze. Our coś tam. Our mixtape.
Nasza składanka? Hmm. Znam nieco inną Lawan.
Boję się, że to też będzie miało wpływ na jakąś rozmowę. Miałem kurwa niczego nie dotykać, a tuptam i wszystko sprawdzam, wszystko dotykam.
Hmm. Milusio.
No, tak trochę po rosyjsku, nie? Taki kurwa dywan wiszący na ścianie. Jest tu jakaś brandy, woda, cokolwiek? Nie ma, szkoda, lipa. Czy tu jest who do you voodoo? Nie ma. Buty?
Męskie buty?
Ej. Czyżby jej partner był gdzieś tutaj? Boję się, że to się może wydarzyć coś złego.
O, Lawan. Kto by przypuszczał?
Znalazłeś je już?
Wybacz, nigdzie nie widzę czerwonego pudła.
Uuu.
Za słabo szukasz, Fajfusie. Jest jeszcze jeden pokój, za dyktą.
Sama jesteś Fajfus. Okej? Ktoś tu jakoś... Kurwa, może ja jestem Fajfus, nie jestem w stanie się tam dostać. Za dyktą? Za jaką dyktą? Czekaj, hold up. Za jaką dyktą? Za tą? Nie, no za... God damn it! Za jaką kurwa dyktą? No i chuj, i faktycznie jestem Fajfusem. I dzięki Lawan, jakby mega szacun, yy, jestem Fajfusem. Niech ci będzie. To jest jedyne miejsce, gdzie mógłbym coś zrobić, no. Za dyktą, dobra, tam jest dykta, czyli ja się muszę tam jakoś dostać, ale to z tamtej strony to, to nie ma większej, więcej, większej ilości pomieszczeń. No chyba, że. No chyba, że... Kurwa, nie wiem. dziewięć metrów. Chwila. Nie, no to tutaj. I naprawdę jestem fajfusem. Teraz kurwa ja pierdolę. O, nie, to nie jest dykta. God damn it! No. Jak ja mam się tam do... to rozpierdolić? O Jezus Maria. Trochę, trochę nie to, no nieważne. <laughs> Nie pykło mi oki. Ale spoko jest to, że można się huśtać tutaj potem porządnie. A, I gotcha. Dobra, nieważne. Mamy to. Uuu. Siemanko. Kim pan jest?
Lawan? Wyglądasz prawie na... na szczęśliwą.
O kurwa, a to nie jest... To nie był...
Typ totalnie wygląda jak Waltz. Gdzie to kurwa zdjęcie jest? Nie znajdę tego teraz. No dobra, nie ma znaczenia, ale ja pierdolę. Ej, totalnie widziałem tam Waltza w tym. Dobra, odsuwajmy. Dlaczego nie chcesz tu wejść, Lawan? Co się dzieje? On tu jest, prawda? On żyje. On tu żyje.
Przytulne gniazdko. Nie byłaś tu sama. On wciąż tu mieszka?
Nikt tam nie mieszka. Znajdź te buty i skończ z debilnymi pytaniami.
Wolisz dziurę w rybim oku niż tę miejscówkę?
Ta dziura to mój dom. Najpotrzebniejsze rzeczy wzięłam ze sobą. No, poza butami.
Nie podoba mi się to, ale jest tu łuk. Spinacz. Chujowy, ale wezmę. I strzały, które też się mogą przydać. Tu się coś wydarzyło ewidentnie i dlatego Lawan nie chce mi nic powiedzieć. Ja totalnie chcę to wiedzieć.
Chyba spędzali tu mnóstwo czasu.
Dzięki, Aiden. To jest coś, czego kurwa nie wiem, czy chciałem to wiedzieć.
Rocznik dwa tysiące dwudziesty piąty. Te butelki są warte fortunę.
Nice try. Dobra, ale rozejrzyjmy się. Ja chcę wiedzieć, chcę chłonąć wszystko. Pusto. Szkoda. No dobra, załatwmy te buty i wynośmy się stąd.
Lawan, znalazłem twoje buty.
Świetnie, a teraz stamtąd spierdalaj.
Szkoda, to przytulne gniazdko z winkiem i niezłym widokiem. I z muzyką. Odkrywam tu nowe oblicze Lawan. I wiesz co? Nie winię tego gościa, że ją lubił. Kimkolwiek był.
Wal się, Aiden.
Hej, ja, ja wcale... Lawan, czekaj! Co? Hakon! Ty gnoju! Niech sobie chwile i tygodnie gonią. To trwa i trwa, aż grubli zgotują niebiosa. Szlag, Lawan!
Dobra, ale to zupełnie inaczej brzmiało, jak on to wypowiedział, a zupełnie brzmiało w mojej głowie. Więc ja chcę to znaleźć i chcę to przeczytać.
O, widzisz. Wiesz, co w tobie lubię? Że śmiejesz się z moich żartów. Moja druga żona też się śmiała, ale tylko udawała. Tato dopiero nie miała poczucia humoru, ale ty nie udajesz, prawda, Lawan? Kiedy ty kiedykolwiek uda... Czy ty kiedykolwiek udajesz? Jakoś w to wątpię. Nie z takim charakterem. Dobre jest to, że nie jesteś cały czas wściekły. Tylko prawie cały czas. Ale potrafisz szybko się nakręcić i wkurzyć. To frustrujące, ale też podniecające. Słuchaj, według najnowszych doniesień jestem... <clears throat> Sorki. <laughs> Ale chciałem lektorsko tego podejść. Słuchaj, według najnowszych doniesień jesteś na samym szczycie mojej listy. Daleko z tobą, daleko za tobą jest moja pierwsza żona, a trzecią pozycję zajmuje numer trzy. Wiesz, że nie lubię ckliwej gadki, ale muszę to powiedzieć, skarbie. Kocham cię. Jestem cały twój, a ty cała moja. Nic z tego nie zmieni. Nigdy. List Hakona do Lawan. Oh, god damn. God damn, Lawan. What the fuck was that? Sorry, ja w ogóle tak... Chciałem, chciałem to fajnie przeczytać, ale... Kurwa, wychodzi na to, że nie umiem czytać. Muszę więcej czytać. Słuchajcie, kolejną rzeczą, którą też chciałbym wam mo- może powiedzieć, to bym chciał powiedzieć wam też słów kilka na temat nadchodzącej serii, nadchodzących serii, bo pojawiło się doniesienie, że w połowie czerwca albo pod koniec czerwca pojawi się Uncharted cztery na peceta, god damn! Więc jest duża szansa na to, że będę go ugrywał. A co za tym idzie... Kurwa, nie ma jej tu? Alko.
Lawan, jesteś tam?
Wyjebała.
No weź, nie chciałem cię urazić.
Spotkajmy się na moim dachu. Masz tam na mnie czekać. Oddasz mi buty i możesz spierdalać.
Oczywiście poszłaś tam, gdzie chodzisz, gdy się wkurzysz.
Oczywiście, że tak. Um, ja polecę na okrętkę. Tak więc, yy, słuchajcie, jeżeli interesuje was to, co mógłbym, chciałbym... O chuj, oni tu są. Dobra, mam nadzieję, że mnie nie zobaczyli. Nie zależy mi na tym, żeby mnie zobaczyli. Eee, jeżeli chcielibyście zobaczyć jakąś gierkę w moim wykonaniu, bardzo chętnie posłucham sugestii. O kurwa. Ale wpadłem <laughs> tutaj na pełnej. Eee, bardzo chętnie posłucham sugestii, eee, bo mega ciekawi mnie, co byście chcieli zobaczyć w moim wykonaniu i... Oj kurwa, odjebałem kalafiora.
Tak czułem. Tak czułem, że to był błąd, że nie, nie przemyślałem tego trochę. W każdym razie chciałbym, żebyście dali mi znać, co chcecie zobaczyć. Ja wstępnie po Dying Light dwa chciałbym ruszyć z... Kurwa. Cały kawał. No, znowu muszę tam zapierdalać. O Jezus Maria. O. Przy okazji zgarnę nagranie. Może kiedyś posłuchamy. A, ja jestem już tutaj. No to nieźle. Planowe Metro Exodus. Ale nie wiem też, ile mi zejdzie na Dying Light dwa i też nie wiem, ile, między, ile tego czasu będę miał w Metro Exodus. Na pewno, na pewno będę chciał nagrać Uncharted cztery i chciałbym to zrobić na premierę. Nie wiem, czy mi się uda przez prosty wzgląd na to, że w lipcu mam urlop, ale o tym porozmawiamy sobie jeszcze później. Albo w następnym odcinku.
Masz. Twoje buty. Lepiej weź też to.
Dlatego Hakon jest na jej liście. God damn.
Nie miałem pojęcia, że byłaś z Hakonem.
A myślisz, że dlaczego chcę go sprzątnąć?
No tak, to logiczne.
To, że ktoś czyta poezję, nie znaczy, że nie zasługuje na śmierć.
Zerwaliście ze sobą dlatego, że zostawił Franka, czy zostawił Franka, bo zerwaliście?
Ach, naprawdę nie ma teraz sensu tego analizować.
Hakon był nocnym biegaczem.
Cokolwiek między nami zaszło, to był wielki błąd. Nie powinnam być aż tak naiwna. Dlatego nie chciałam, żebyś tam węszył. Do kurwy nędzy, mogłeś to uszanować.
Przepraszam.
Zapomnij, że tam byliśmy. Zostaw mnie w spokoju.
Eee, będę empatyczny, bo ją lubię.
Lawan, co się dzieje?
Ale jesteś upierdliwy.
Teraz zauważyłaś?
Wiedz, że zajebiście nie lubię biadolenia.
Mówienie o swoich uczuciach to nie biadolenie.
Dobra, możesz tu zostać jak chcesz. Tylko mi nie przeszkadzaj. Jestem zajęta.
Upijaniem się?
Nie, głupku. Podziwianiem gwiazd.
I piciem wina.
Patrz, widać wielką niedźwiedzicę.
Hmm, aleś ty mądry. Tylko że to nie jest wielka niedźwiedzica.
Ups, <laughs> ale warto było spróbować. Znasz jeszcze jakieś gwiazdozbiory?
No tak.
Tak. Za dawnych czasów Frank sporo nauczył mnie o nocnym niebie. Kiedy budowaliśmy rybie oko, lubiłam wspinać się po rusztowaniu na dach. Frank przyłaził i gadał, że jest za zimno, za późno i takie tam. Zawsze kończyło się na tym, że godzinami opowiadał mi historię, a ja uwielbiałam go słuchać.
Prowokowała go do tego, sprytna.
Gwiazdy widać jak na dłoni i zdają się być tak blisko, że mógłbyś chwycić je za jajca. <laughs> Frank zawsze tak mówił.
Wiedziałem, kurwa, wiedziałem.
Fajne, co? A co z tobą, Aiden?
Co ze mną?
Czy pielgrzymom można złamać serce?
Hmm. Chyba teraz ma to miejsce. To działa raczej w drugą stronę albo nigdy. Wydaje mi się, że odpowiedź nigdy jest od... wystarczająco dobra, ponieważ pielgrzymi zawsze gdzieś podróżują, zawsze coś, są zawsze zajęci. A jeżeli rozstajesz się z kimś, to najlepiej, żeby czymś się zająć.
Nie bardzo. A w życiu pielgrzyma nie ma miejsca na związki.
To też prawda.
No tak. Więc twoim gwiazdozbiorem jest Pegas. Samotnik. Jeden typ, Bellerofont, myślał, że może polecieć na Pegazie na sam Olimp. Ale tuż przed szczytem Pegas strącił go z grzbietu i poleciał tam bez niego. Duma nie pozwalała mu, by ktokolwiek go ujeżdżał.
Wymyślasz to, żeby zrobić na mnie wrażenie.
Może? A może nie? Udało mi się?
Nawet tak.
Nawet tak.
Zapytaj o wiersz.
A tamten wiersz?
To tylko słowa, Aiden.
Słowa mają znaczenie.
Nie błaznem czasu jest miłość, choć po nią, po różelic jej, sięga jego kosa. Niech sobie chwile i tygodnie gonią.
Tylko słowa, co?
No właśnie.
Tak, tylko słowa.
No właśnie. Zapytajmy o Hakona.
To poznałaś Hakona, kiedy budowaliście rybie oko z Frankiem?
On i Frank trzymali się zazwyczaj razem. Przyjaźnili się. Sprawa jest naprawdę prosta. Byłam młodą dziewczyną, szukałam atencji. A on lubił się zabawić.
A teraz jesteś starsza, dojrzalsza.
Przynajmniej dostałam nauczkę. Na całe życie.
Chcesz go zajebać. Okej.
Wciąż ci zależy, co? Inaczej po co kazałabyś mi tam wejść?
Tak, zależy mi, Aiden. Zależy mi na tym, kim się stałam. Dlatego nie chciałam tam wracać. Żeby słaba dziewczynka, która tam mieszkała, nie wzięła nade mną góry. Kiedyś jej nienawidziłam. Teraz po prostu mam ją gdzieś.
Warto się zastanowić w takiej sytuacji nad tym, że ta mała dziewczynka dalej pewnie gdzieś w niej jest. Po prostu ona jakoś bardzo to ukrywa gdzieś tam. E, próbuje być tą twardą na zewnątrz, wiecie o co chodzi, a to... To nigdy nie wychodzi na dobre. Trzeba to w jakiś sposób zwalczyć. Znaczy zwalczyć może nie, to jest złe słowo. Wypadałoby e, zrozumieć.
Hmm, lepiej, lepiej chodźmy spać.
Aiden, jak spotkam Hakona, zabiję go. Krótka piłka. Nie próbuj mnie powstrzymać.
Dobra, ale zemsta nie sprawi, że poczujesz się lepiej.
Nie zrobię tego dla siebie, tylko dla Franka.
Też prawda.
Pomszczę wszystkich, którzy zginęli tamtej nocy. Zgasło wtedy wiele gwiazd. Hakon jest mocny w gębie, ale jak przyszło co do czego, zostawił przyjaciół na pewną śmierć. Pokazał swoje prawdziwe oblicze. Jebany tchórz.
Czyli on był wtedy z nocnymi biegaczami w V N C i jako jedyny z Frankiem stamtąd zbiegli. On pewnie zabrał ze sobą wszystkich, nie słuchając, ee, nie słuchając Franka. Przez co... Kurde!
Czasu już nie cofniesz.
Dziwnąłem.
Fakt. Hm. Ale mogę posłać gościa do grobu. I to zrobię. No. Dobrej nocy, Aiden.
Ej, przejebane być w takim, z taką, ży-, żyć z taką świadomością, że gdzieś w mieście
Dzień dobry, Villedor!
jest ktoś.
Nastał nowy dzień w zupełnie nowym świecie. Nadaje wasz przyjaciel Frank. Tak, dobrze słyszycie. Nadaje prosto z rybiego oka. Od dziś będę wam dostarczał dobre wiadomości z całego Villedor. Pomogę przekształcić to miasto w taką wspólnotę, jaką niegdyś było.
Lawan? Lawan, jesteś tam?
Dobrze, ludziska, zacznijmy ten nowy rozdział od jakiejś inspirującej muzyki. Aiden, jesteś tam? Przyjdź do kantyny.
Bez urazy, Frank, ale nie mam już dla ciebie czasu. Matt miał mi pomóc odnaleźć siostrę, ale wie, że oddałem tobie i teraz mam przejebane.
Uspokój się. Przyjdź do rybiego oka, to pogadamy. Mam pomysł. Chcę ci pomóc, Aiden.
W zamian za to wszystko.
Dobra, niedługo będę.
W każdym razie. A co jeśli? Nocni biegacze, ale jest kurwa gęsto. W każdym razie, co jeśli nocni... Yy, postawcie się trochę na miejscu Hakona, mam na myśli... Wyobraźcie sobie, że żyjecie sobie w mieście. W swoim mieście, no ja niestety żyję w mieście z nie najle- o, o nie najlepszej opinii, bo jest to Łódź! God damn! Nawet Cezary Pazura o tym mówił.
Lawan? Tu Aiden. Zgłoś się.
Ale...
Lawan?
Możesz przestać na razie?
No, Lawan, odezwij się. Jesteś tam? O, świetnie. Naprawiam nadajnik, a ty zaczynasz milczeć.
Ehm. I w tym mieście jest ktoś, kto chce was zabić. I to jest jego pierdolone przeznaczenie. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, o jaki poziom... Jakby... Nie wiesz kiedy, nie wiesz jak, nie wiesz dlaczego, nie wiesz w ogóle skąd. Ale jest ktoś, kto na ciebie poluje i on bardzo chce cię zabić. To jest mega... Eee, ja bym z takiego miasta chyba wyjechał. To prawda, w tej sytuacji za bardzo nie ma jak uciekać, nie? Ale mm, przydałoby się... Mogę, mogę sobie ulepszyć? Hak mogę ulepszyć. Przemieszczanie się. To mnie zdecydowanie bardziej jara niż zdolność przyciągania wrogów. To mnie akurat nie interesuje. E, mogę sobie noże do rzucania ulepszyć, albo mogę sobie ulepszyć yy, apteczkę pewnie gdzieś. W każdym razie ja bym chyba spierdzielał w ogóle z tego. Ulepszę, ulepszę, ulepszę sobie apteczkę, a potem może jeszcze ulepszę sobie noże. Bo noże są zajebiste. Polecam. Tak chciałem pokazać. <laughs> e, ja bym chyba faktycznie z tego, z takiego miasta znikał. Słuchajcie, z mojej strony obawiam się. Mi bardzo przykro, ale to jest chyba... To jest chyba na tyle. Także... Następny odcinek pojawi się już niedługo, w którym dowiemy się, co ciekawego ma dla nas Frank tymczasem. Widzimy się już w następnym odcinku.
Większe.
O! Słonie mają trąby. A ryba zęby! O, ja myślę, że to ryba.
Jak nie będzie padało, to jutro narysujemy całe zoo.
Okej, dobrze. To jaka w ogóle wyjebka. Dobrze, słuchajcie. Mam nadzieję, że wam się podobało, że dobrze się bawicie. Eee, I co? Widzimy się już w następnym odcinku.
Bez odbioru. Czy ty kiedykolwiek udajesz? Jakoś w to wątpię. Nie z takim charakterem. Dobre jest to, że nie jesteś cały czas wściekły. Tylko prawie cały czas. Ale potrafisz szybko się nakręcić i wkurzyć. To frustrujące, ale też podniecające. Słuchaj, według najnowszych doniesień jestem <clears throat>